Pokażę Wam pięć sposobów na zdobycie iridium w Stardew Valley. Opcja pierwsza, czyli eksplorowanie jaskiń, a zwłaszcza Skull Cavern. Im głębiej tej jaskini zejdziecie, tym większa szansa na to, że znajdziecie złoża iridium i mistyczne kamienie, które mają szansę dropnąć iridium, a nawet Prismatic Sharda. Poza tym niektóre potworki mogą dropnąć iridium albo nawet całe sztabki. Materiał ten znajdziecie także w geodach. Opcja druga jest najlepsza, ale niestety musicie poczekać do trzeciego roku gry, aby z niej skorzystać. Na początku roku odwiedzi Was duch dziadka, który oceni Wasze postępy na farmie. Jeżeli zdobędziecie wystarczającą ilość punktów, otrzymacie statuę perfekcji, która każdego dnia będzie produkowała od dwóch do ośmiu iridium. Trzeci sposób to założenie fishponda z fioletowym ogórkiem. Gdy populacja w fishpondzie osiągnie dziewięć ryb, to dzienna szansa na otrzymanie iridium wyniesie około pięć procent. Czwarty sposób jest tylko dla szczęściarzy, w których farmę uderzy meteoryt. Po zniszczeniu dropi dziesięć iridium, a czasem nawet Prismatic Sharda. Ostatnia opcja to łowienie skarbów, zwłaszcza po odblokowaniu Fishing Mastery oraz wydobywanie minerałów z wody. Jak Wam idzie zdobywanie iridium? Dajcie znać w komentarzu i zaobserwujcie po więcej porad i ciekawostek ze Stardew Valley.